Uwaga, ale pani się przodem odwraca. Do startu, hop! Szybko! Mierzymy czas. Wyżej balon! No, oszukuję. Dwa. No dwa, pupcią, pupcią, pupcią! Pęknąć ma. O! Dwa. Trzeci. Trzeci balon. Siada. Jest! Brawo. Czas zapisać, nie mówić, tylko zapisać. Druga para, dwie dziewczyny. Dwie dziewczyny. Uwaga, przygotować się. Przygotować się. Do startu. Uwaga. Przygotować się. Ale gdzie ma pan klatkę piersiową? Tu? Tu. Przygotować się. Start! Start! Leci, leci, dawaj. Sześć, miłośnie. Mocno. Mocno. Następna para. Następna para. Uwaga, przygotować się. Do startu. Hop, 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 hop. Klata, klata, jest miłośnie. Jest raz. Dwa. Pupcia, pupcia, pupcia. Uwaga, strzelaj. Jest. Trzecia, siada, leci, leci, pani leci. Dawaj, dawaj. Jest. Brawo. Następna para. Zapisywać. Klateczka najpierw, klateczka. Przygotować się do startu. Hop, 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 hop. Szybko, szybko. Uwaga. Mocno. Jest! Raz, dwa, pupcia. Jedziemy, idziemy. I strzelamy. Jest! A, fachowiec, to brawo. Te ruchy wykształcone. Jest! Następna para. Tu klatka. Przygotować się. Hop, hop. Dawaj! Raz, mocniej. Raz. Pupcia, pupcia, pupcia. Dawaj. Dawaj. Jest! Dwa, siadaj, siadaj, siadaj. Dawaj, dawaj. Jest! Jest!
Wszystkie pary? Jeszcze jedna para, dwóch panów. To będzie najlepsze. Uwaga, jeszcze nie, jeszcze nie. Jeszcze nie. Przygotować się do startu. Hop! Hop! Uwaga, strzał. Jest, raz. Pupcia, pupcia, pupcia. Akcja. Uwaga. Jest, dwa. Uwaga. Jest, trzy. Brawo. Uwaga. Uwaga. Uwaga, uwaga, tu kamera.